Osłona jest zdjęta, czyli ten filterek, tak wygląda parownik. Powiem wam, że jak dla mnie jest czyściutki, bo na YouTubie widziałem dużo bardziej zanieczyszczone. Natomiast tam głębiej, no to nie będzie widać, podejrzewam na kamerze, widać takie, no brud po prostu, tak? Ten kurz, który się klei na te mokre rureczki, robi się taka, no nie wiem jak to nawet, taki brud typowy i to już po prostu nie spłynie, nie? To już właśnie trzeba psikać tą chemią. No ale widzę, że można by to spsikać i zostawić, natomiast no korci mnie, żeby właśnie dobrać się do całego wnętrza i po prostu to elegancko wyczyścić. Co ja zauważyłem, wszystkie śrubki są jednakowej długości, grubości, więc to jest fajne. Nie będzie trzeba ich sortować. Kolejna rzecz, na pewno wezmę te wszystkie śruby, przesmaruję smarem technicznym, dlatego że czuć przy odkręcaniu, że one bardzo ciężko idą. Co za tym idzie, łatwo jest ukręcić tą tulejkę plastikową, która jest nagwintowana w środku. Podobnie miałem z kierunkowskazami do Miska, czyli do Simsona i wszystkie właśnie takie śruby, które wkręcane są w plastik, zacząłem smarować i nie mam problemu. Wszystko fajnie się wkręca delikatnie i można wtedy wyczuć, jaki jest moment odpowiedni, żeby to skręcić, tak? Tutaj podaję, że to samo, tak. No. Czuć bardzo opór, tak jakby już ona dochodziła, ona jest praktycznie już wykręcona, nie? O, teraz lżej zaczęło iść. Dlatego na pewno wezmę ten smar techniczny, taki do uszczelek do samochodu może być nawet. Przesmaruję wszystkie śruby, na pewno będzie bezpieczniej, tak? Więc coś się nie urwiemy. Tej klimatyzacji, żeby wyciągnąć górę, odkręcamy te śruby, chwytamy tu, o, i ciągamy do góry, tu będą łapki. O, widzicie? Żebyście się nie bali, ja specjalnie sobie ją otworzyłem właśnie, włączyłem klimę i wyłączyłem z gniazdka, żeby miał dostęp, ale widzę, że tutaj już chyba łamana jest jedna. Tu jest cacy, o tak, widzicie? Jakie plastiki są eleganckie? No, nawet widać, że coś fabrycznie było nie tak, bo ona już wygięta w dół jest. A nie, coś co innego, bo te łapki tutaj wchodzą, a to jest nie wiem do czego, chyba do tego styropianu. Widzicie? On styropian chyba podtrzymuje. A nie, dobra, jest. Są te, te też łamane jest. No ale to akurat nie jest jakieś takie super, że tak powiem, ważne, więc zabieram się do roboty dalej. Zobaczcie, jakie bicie ma.
Widać, jak pracuje. Ale powiem wam, bo ona była droższa od innych, bo inne było można kupić za tysiąc dwieście złotych, tam tysiąc dziewięćset. Widzę, że tutaj są wyciszenia, gąbeczki. Nawet tutaj też gąbki są powsadzane. Może dlatego taka cena, żeby ją wyciszyć właśnie, nie? Tutaj mamy zaczaski. Teraz będę musiał to wszystko porozpinać. Problem się robi taki, że te łapki pękają. I tak, udało mi się rozszczepić. Widzicie? Mam rozszczepione. Co zrobiłem? Wziąłem yy, falerkę, którą nieraz tam dogrzewałem yy, łazienkę i falerką po prostu te plastiki z jednej strony dogrzałem tak, żeby było no, dość mocno ciepłe i zaczęło to fajnie odchodzić. Po prostu te plastiki są tak twarde, że jedynie je zwiększyć, żeby nie pękały, to właśnie jest podgrzać. Później z drugiej strony podgrzałem, około minuty tak samo, w całej długości. Tą łapkę wysunąłem, ta, która właśnie mi się połamała, chodziło mi o tą. I później to elegancko do góry podniosłem z jednej i z drugiej strony i wyszło, więc no to musiałem wypiąć tę kostkę. Znaczy wystarczy, żeby tutaj te sześć śrub odkręcić i jedną wtyczkę trzeba yy, odkręcić. Już wam pokażę, bo tą o, nie? Ona tam w środku ma taki ząbek, bo ona jest od tych si- siłowniczka od klapek. I tylko tutaj to naciskacie na dół i to się otwiera, nie? Też trzeba uważać, bo też to lubi yy, pękać. No tak jak zresztą wszystko w tych chińskich wynalazkach.